Witam. W dzisiejszym filmie omówimy sobie troszeczkę zasadę działania masternodów. Natomiast jeśli chodzi o sam fakt, czym to jest i z czym to się je, zachęcam do przeczytania fajnego artykułu na comparik.pl, do którego link znajdziecie w opisie. Jest bardzo obszerny artykuł, który mówi o tym, jak działają masternody i z czym to się łączy i co ze sobą niesie. Natomiast mogę tylko dodać, przytoczyć kawałek fragmentu tego artykułu, że jest to sieć Masternod, zwana jest połączonym systemem walidatorów. Element nazwy master wskazuje, że jest to węzeł o większym znaczeniu dla danej sieci. W gruncie rzeczy masternody stanowią rdzeń systemu, są serwerami podtrzymującymi dany blockchain. Ich rola pod wieloma względami przypomina funkcję pełnioną przez kryptogórników. Tworzenie nowych bloków, autoryzowanie transakcji i zapisywanie na blockchainie oraz zapewnienie stabilności i bezpieczeństwa systemu. Jednakże tak naprawdę była ona znacznie szersza i do tego właśnie przechodząc dalej zachęcam do czytania tego artykułu. Natomiast ja mogę Wam pokazać, jak mniej więcej sobie policzyć, czy dany masternod będzie opłacalny, czy też nie. Możemy sobie przejść do zakładki Masternode Online. Jest to taki fajny portal, gdzie większość masternodów jest tutaj do przeliczenia, natomiast nie wszystkie, które tutaj są, tak naprawdę wskazują bardzo, bardzo dobry ROI, który w rzeczywistości jest inny. Większość z nich też po prostu upadnie, są to jakieś shitcoiny, sztucznie pompowane te ROI są na przykład tutaj, im większy ROI, tym większe prawdopodobieństwo po prostu, że to tak szybko jak powstało, tak szybko jak upadnie, więc tym bym się tutaj raczej nie sugerował. Natomiast pokażę Wam, jak ja do tego podchodzę. Przede wszystkim korzystam z najlepszej platformy moim zdaniem, jaka jest dostępna na rynku, jest Masternodes Club. No to jest tutaj pod tym kątem fajnie zrobione, że to jest typowo do tworzenia masternodów, czyli tutaj wykupujemy sobie taką usługę hostingu serwera, na którym ten masternod będzie stał. Natomiast sam portfel jest u nas na naszym komputerze, więc nic nikomu nie musimy wpłacać. A dodam też, że jeśli chodzi o inne serwery, różne podobnie działające, na których nie ma żadnych kreatorów, jak na przykład tutaj mamy kreatora, możemy sobie stworzyć masternoda, który jest dostępny. Tutaj są specjalnie wybrane masternody, nie jakieś z przypadku, więc deweloperzy tutaj dbają o to, aby te projekty były na bieżąco monitorowane. Ale o samej platformie może zrobię osobny filmik, gdyż tutaj jeszcze czekam na taką konkretną prezentację od właścicieli, którymi zresztą są Polacy, więc naprawdę jest to bardzo przyszłościowy projekt. I weźmy sobie dzisiaj na tapetę na przykład Polis. Do Polisa potrzebujemy 1000 coinów, cena może być nieaktualna, natomiast zobaczmy, jaki on daje nam profit. Szukamy Polis.
Mamy Polisa i widzimy tutaj, ile potrzebujemy. 1000 coinów potrzebujemy, aby postawić Masternoda. Dodatkowo będziemy mieć wynagrodzenie co 7 dni, 5 godzin w postaci 7,9, czyli no prawie że 8 polisów za 7 dni będziemy otrzymać wynagrodzenie. No i jak to teraz zobaczmy, jak to wychodzi. No tutaj był szczyt, widać polisa, do tej pory nic niewiele się działo, więc możemy sobie policzyć to w ten sposób, że jeżeli będziemy otrzymywać, policzmy 8 coinów co 7 dni, tak, czyli co tydzień, no to powiedzmy, że mamy 4 tygodnie, no to sobie pomnożymy razy 4, to nam wychodzi 64 polisy miesięcznie. Pytanie, kiedy my to sprzedamy? No w zasadzie to tak naprawdę możemy sobie policzyć nowy szczyt lub też tutaj gdzieś jego połowa. Jak zauważmy, był po 55 dolarów, już tutaj miałem 49, 45, więc jeżeli sobie policzymy to w ten sposób, to możemy go i teraz sprzedać, no ale tak naprawdę to jest to nieopłacalne, więc lepiej jak on sobie działa, jeść nie woła, a po prostu daje nam co miesiąc kolejne i co tydzień właściwie kolejne coiny. Jeżeli byśmy sobie to sprzedali, powiedzmy, no w tej cenie uśredniając już tak 45 dolarów, no to bardzo ładnie nam to fajnie wychodzi. Z 2000 dolarów, ponad 2880, pomnóżmy to przez obecny kurs dolara, bodajże 3,90, no to nam wychodzi ponad 11 tysięcy złotych pasywnie co miesiąc takiego masternoda. Przy inwestycji, którą musimy założyć, na którą składa się kilka czynników i zaraz sobie to rozpiszemy. Musimy się zarejestrować na platformie. Link do tego znajdziecie w opisie, jest to mój link polecający. Pierwszą opłatą, jaką musimy dokonać, jest to opłata aktywacyjna, czyli 49 dolarów. Do tego dochodzi nam aktywacja coina. Pierwsza jest gratis, ale kolejna będzie 35 i to jest opłata, to jest jednorazowa i to też jest jednorazowa przy każdym nowym masternodzie. Ale doliczmy sobie te 35 dolarów, choć nie, na początku ich nie poniesiemy tego kosztu. No i kolejny koszt to jest 15, to jest opłata miesięczna. Co miesiąc musimy płacić 15 dolarów za hosting, czyli za nasz serwer, który wykupujemy miejsce, tą usługę serwerową. Jeżeli tego mamy nieopłacone, po prostu nasz masternod zostanie wyłączony, nasza usługa nie będzie nam naliczał, natomiast warto sobie to opłacić na rok z góry. Są do tego fajne możliwości, fajne paczki, natomiast jeśli chodzi o inne masternody, na przykład na Zencoinie, no to jest tutaj troszeczkę droższy i dodajmy sobie to 15 plus 15 dolarów, to jest tak naprawdę 99 dolarów.
Jeżeli to przemnożymy przez kurs dolara, to jest 381 zł koszt pierwszy, który musimy ponieść, aby w ogóle wystartować naszego Masternoda na tej platformie. Dodatkowo musimy doliczyć koszt zakupu coinów. Sprawdźmy, ile teraz nasz coin kosztuje. Obecna cena to 0,65, więc 0,65 pomnożymy razy 1000, no to wiadomo, 650 dolarów. Pomnożyć razy 3,90 to jest 2500 zł plus nasze 386 zł to jest 2900 zł. Pierwszy koszt postawienia pierwszego Masternoda. Natomiast do tego kosztu powinniśmy doliczyć tak naprawdę koszt roczny lub półroczny naszego Masternoda, na którym będzie stał na tym serwisie, dlatego że bardziej opłaca się na przykład kupić paczkę roczną, powiedzmy za jednego Masternoda 3 lub więcej, która nas kosztuje nie tylko tyle co miesiąc, <laughs> ale naprawdę mamy na rok czasu mamy 120 dolarów, więc jest to znacznie taniej niż płacić co miesiąc, a nie musimy pamiętać o tym, żeby co miesiąc to opłacać. Także dlatego trzeba taki koszt doliczyć, musimy sobie też postanowić, jaki czas tego Masternoda będziemy trzymać, czy to będzie pół roku, czy to będzie miesiąc, czy to będzie 3 miesiące. Natomiast zalecam kupić sobie od razu na rok, na pół roku, żeby przypadkiem nie było sytuacji, w której zapomnieliśmy opłacić tą miesięczną opłatę. Natomiast koszt, który sobie policzyliśmy teraz, no mamy na dzień dobry taki, więc jak widzimy prawie 3000 zł z możliwością zwrotu tak naprawdę w ciągu miesiąca, dwóch, a może być w ciągu pół roku, więc no nie jestem teraz w stanie określić tego, ile będzie kosztował nasz coin za miesiąc, za dwa, za trzy, ale możemy sobie zobaczyć, tak jak wspomniałem wcześniej, ile kosztował, więc po tych cenach średnich możemy sobie obliczyć, po jakiej cenie będziemy chcieli sprzedawać. Ok, żeby kupić takiego coina, najlepiej jest skorzystać z CoinMarketCap, poszukać Polis w naszym przypadku i możemy sobie zobaczyć, gdzie ten Polis nasz się znajduje, na jakich giełdach. Ja kupowałem na CryptoBridge'u, tutaj największe są wolumeny, więc największy jest handel. Jest też na innych, oczywiście no tutaj tak naprawdę nie ma z kim handlować, więc proponuję od takich większych giełd zaczynać. CryptoBridge jest to giełda zdecentralizowana, do niej też link wrzucę w opisie. Żeby oczywiście postawić Masternoda, musimy sobie ściągnąć portfel danego coina.
Portfel musimy sobie ściągnąć do siebie na komputer. Ja w moim przypadku jest mój Posminer, na którym mam wszystkie tego typu portfele i masternody i stakeowanie, o którym będę też w kolejnych filmach mówił. Tu mamy zakładkę Downloads, możemy sobie wybrać portfel, który mamy na nasz system. W moim przypadku jest to Windows, ale każdy ma inny, ktoś może mieć Maca, Linuxa. Instalujemy go jak zwykłą aplikację. Ja już tego nie będę robił, gdyż mam to zainstalowane na swoim Postminerze specjalnym do tego komputerze przystosowanym do takich rzeczy, ale wy sobie po prostu pobieracie, instalujecie, a co dalej pokażę w kolejnych częściach filmu. Natomiast jeszcze wróćmy troszeczkę do naszej strony. Na naszej stronie możemy sobie również monitorować nasze masternody poprzez wklejenie linku, właściwie adresu portfela. Będziemy widzieć, czy są aktywne, czy też nie. Także nie będziemy się musieli logować na portfel, tylko sprawdzać. I generalnie stronka jest bardzo przyjazna, czytelna. Oczywiście zachęcam do, tak jak wspomniałem, do analizy całego projektu, a o tym, jak postawić Masternoda konkretnie już omówię w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.